Witam w dniu dzisiejszym z takiej plaży. Póki co chodzę po piachu. I co? Same kapsle wyskakują. Teraz dopiero pierwszy moniaczek, grosik. I to już przeleżały. No nie fajnie, ale później jeszcze wejdę do wody, zobaczę, co tam w wodzie. Tu rozmawiałem z ratownikiem. Mówił, że przechodzona miejscówka, także nie liczę tutaj na spektakularne wyniki. Do zobaczenia przy następnym fancie. Wszedłem z plaży do wody. Na plaży same kapsle. W wodzie pierwszy sygnał. Taki kubanek. Chyba, nie wiem, do zbierania żywicy? Możliwe. Dobra, lecę dalej. Piękny sygnał 65-66. I cóż, taka blacha. Ale sygnał piękny. Lecę dalej. Tym razem taki ścigacz. Aprilla. Wjechał do wody, już nie wyjechał. Polmus. Tutaj taki kawał żelaza. Ale co to mogło być? Takie jakieś kształty się tam wyłaniają. Nie wiem. Wyobraźnia działa, ale nie wiem, co to mogło być. Dobra, lecę dalej. Taka miedziana śrubka. Bardzo ładny sygnał dawała. Lecimy. Taka bombka ołowiana.
Lecę dalej. No naprawdę nie mam co tutaj pokazywać za bardzo, więc pokazuję takie badziewie. Makaron aluminiowy. Jakiś kolor. No bryndza jest, bryndza. Lecę dalej. No i ciekawe, jak ktoś odjechał stąd, skoro w wodzie został, o, kluczyk od scenika. Chyba widać tam napis. Bateria już trochę skorodowana. Proszę, taki. Ktoś poszedł popływać sobie z kluczykiem. Dobra, lecę dalej. No w końcu wpadła jakaś biżuteryjka. Kolczyk. Raczej chyba z nierdzewki. Czy tam jak to tam stal chirurgiczna. Nie widzę żadnej tu puncy. Ale jest. Super. Duży. Ciężki. Fajnie. Lecę dalej. Takie coś wpadło. Nie wiem, czy to sreberko, czy nie. W domu się przyjrzę, to zobaczymy. Lecę dalej. Wow. 10 groszy w wodzie. Współczesne. No jeszcze pochodzę z pół godzinki i będę się zawijał. No to na dzisiaj kończymy. Co tam wpadło? Śmieci. Makaron aluminiowy. Ten kubanek. Aprilla.
Dwie monetki współczesne, ta śruba mosiężna, czy tam miedziana, mosiężna, ołów. No ten kluczyk od scenika. Także jak ktoś poszukuje, to się zgłaszać. Tutaj takie coś, to raczej chyba nie jest sreberko. I ten kolczyk. Dobra. Wypad był, coś tam wpadło. Nowe jeziorko, bo też jeszcze na nim nie byłem. Fajnie. Nie było za gorąco. Woda fajna. I cóż, teraz to już chyba, jeżeli chodzi o wykrywacz, to dopiero nad morzem. Od 1 sierpnia jadę do Międzywodzia, także będę śmigał z rańca po plaży. A tymczasem pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.